Mój 10-letni wnuk Bartek klepnął mnie w policzek. Głośno, żartobliwie. W naszym salonie w Krakowie aż łyżeczka w filiżance zadźwięczała. Syn, Adam, uśmiechnął się leniwie i powiedział: On tylko żartuje, mamo. A Magda, synowa, nie odrywając wzroku od telefonu, mruknęła. No tak, wielka tragedia. Policzek zapiekł mnie jak od wrzątku. W nos uderzył zapach przypalonego tostu. Z ulicy dobiegł zgrzyt tramwaju, jakby ktoś przejechał żelazem po moich nerwach. Stałam z ręcznikiem w dłoniach, a wszystko we mnie stało się kruche jak cienkie szkło. Wszystko w porządku, wyszeptałam i od razu zrozumiałam. To kłamstwo. Nic nie jest w porządku. Nic. To prawdziwa historia od naszej czytelniczki. Imiona zostały zmienione ze względu na prywatność. Kochani, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, skąd jesteście i ile macie lat. Miłego słuchania. Tej nocy długo nie mogłam zasnąć. Leżałam i słuchałam, jak za ścianą chrapie Adam, jak w pokoju dziecięcym skrzypi łóżko, gdy Bartek się przewraca. Tylko ja jedna nie mogłam zasnąć. Wciąż miałam w głowie ten policzek. Mała dłoń, pewna, dźwięczna. Ile trzeba bezkarności, żeby dziecko uderzyło babcię i nawet nie zrozumiało, że sprawiło ból? Przypomniałam sobie, jak niedawno rzucił piłką prosto w moją twarz. Babciu, łap! I wszyscy wtedy się śmiali. Ja też się śmiałam. Wtedy myślałam, no cóż, chłopiec psoci. A teraz zrozumiałam. Sama pozwoliłam im przekroczyć granice. Od tego dnia jakbym patrzyła na swoje życie z boku. Jakbym stała za szybą i widziała, jak się poruszam, mówię, gotuję zupę, sprzątam zabawki, prasuję koszulę syna. Wszystko to bez dźwięku. Ja, jak cień we własnym domu. Nazywam się Maria, mam 68 lat. W tym domu mieszkam już ponad 20 lat. Kiedyś z mężem kupiliśmy go na obrzeżach Krakowa, obok parku, gdzie wiosną kwitnie bez i pachnie dzieciństwem. Tu dorastał mój syn, tu go wychowywałam, gdy jeszcze wierzyłam, że miłość matki to zbroja na wszystko. Ale zbroja z czasem pęka, zwłaszcza gdy ci, dla których ją kujesz, przestają cię dostrzegać. Kiedyś byłam silną kobietą. Pracowałam jako pielęgniarka w szpitalu rejonowym, nocami czuwałam przy łóżkach chorych, ratowałam ludzi. Szanowano mnie, dziękowano mi, przynoszono kwiaty. A teraz jestem po prostu mamą i babcią zawsze w kuchni, z wiecznie spracowanymi rękami.
Stałam się wygodna, gotuję, bo tak dobrze jak mama nikt nie robi. Sprzątam, bo komu innemu można zaufać porządek. Odbieram Bartka ze szkoły, bo my pracujemy, a ty przecież masz dużo czasu. Tak, mam dużo czasu. Czasu, żeby poczuć, że już nie jestem człowiekiem, tylko funkcją. Że moje dziękuję dawno przestało brzmieć w tym domu. Czasem łapałam się na tym, że rozmawiam ze zdjęciem Jana. Mój mąż zmarł 8 lat temu, serce. Często szeptałam do niego: Janie, nie poznałbyś naszego syna. Stał się obcy, a w odpowiedzi tylko cisza. Wieczorem stawiałam na stole kolację: barszcz, ziemniaki, kotlety z kurczaka. Jedli, patrząc w telefony. Bartek opowiadał coś o grze, Magda przewijała stronę, Adam odpowiadał półsłówkami. Nikt nie zauważał, że milczę. Gdy wstałam od stołu, Magda nawet nie podniosła wzroku. Mamo, możesz potem pozmywać? Jestem zmęczona. Uśmiechnęłam się, ale w środku coś pękło. I nagle zrozumiałam jasno, to nie jeden wieczór. To moje życie. Stałam się częścią mebli, starym fotelem, na który można rzucić płaszcz. Tej nocy podeszłam do okna. Śnieg cicho opadał na ulicę, a latarnie czyniły go złotym. Kraków spał, a we mnie coś się obudziło. Nie gniew, nie żal. Coś innego, twardego, chłodnego i jasnego. Powiedziałam sobie, tak już nie będzie. Nie wiedziałam jeszcze, co dokładnie zrobię, ale wiedziałam jedno: milczeć już nie będę. Policzek otworzył mi oczy. Następnego ranka obudziłam się wcześniej niż wszyscy. W domu panowała cisza, tylko kot Szarik ocierał się o nogi, domagając się śniadania. Włączyłam czajnik, usiadłam przy kuchennym stole i spojrzałam na swój stary zeszyt. Ten sam, z czerwoną okładką, cały w plamach po kawie i zupie. Prowadzę go już ponad 10 lat, zapisuję wydatki, notatki, daty, leki, przypomnienia. Mała księgowość mojego życia. Kartka po kartce, rachunki za media, za leki, za naprawę dachu, prezenty świąteczne. A między nimi przelewy. Te same liczby, miesiąc po miesiącu, opłata za prywatne gimnazjum Bartka. Przypomniałam sobie, jak to się zaczęło. 3 lata temu Adam powiedział: Mamo, znaleźliśmy świetną szkołę, ale drogą. Rozumiesz, Magda chce, żeby syn miał najlepsze wykształcenie.
Powiedział to tonem człowieka, który od razu oczekuje, że sama zaproponuje pomoc. I zaproponowałam, bez wahania. Wtedy jeszcze dostawałam rentę po Janie i miałam trochę jego oszczędności na książeczce. Oczywiście, synku, powiedziałam, to przecież nasz wnuk, niech się uczy. Nie mówiłam im, że płacę wszystko sama. Myśleli, że to jakaś ulga albo zniżka. Nie chciałam, żeby wiedzieli. Robiłam to przecież dla rodziny, dla przyszłości dziecka. A teraz siedziałam przed tym zeszytem i myślałam, dla kogo właściwie ja to wszystko robię. Dla chłopca, który potrafi uderzyć i się zaśmiać, dla syna, który nawet nie zapytał ja o mamo, nic ci nie jest, dla kobiety, która patrzy na mnie jak na służącą. Otworzyłam bank internetowy, hasło drżącymi palcami. Ekran zaświecił się na niebiesko, jakby sam pytał: jesteś pewna? Tak. Kliknęłam anuluj płatność cykliczną. Uczucie było dziwne, jakbym wypuściła kogoś, kto od dawna trzymał mnie za gardło. Cicho, bez łez, bez krzyku. Po prostu przestałam płacić. Potem poszłam do salonu. Usiadłam na sofie, gdzie jeszcze wczoraj się śmiali, i zaczęłam oglądać zdjęcia na ścianie. Na jednym Adam w białej koszuli, obok Magda w koronkowej sukience, uśmiechnięci. Na drugim my troje, jeszcze przed jej pojawieniem się. Ja z kokiem na głowie, Adam mnie obejmuje, ma wtedy 20 lat. Przesunęłam palcem po szkle. Gdzie jesteś, mój chłopcze? Szepnęłam. Gdzie się podział tamten Adam, który zawsze mnie bronił, nawet jako dziecko? Z kuchni dobiegł cichy dźwięk gotującego się czajnika. Pachniało chlebem i masłem. I nagle poczułam, ten dom stał się mi obcy. Wszystko tu jakby nie moje, ani meble, ani zapachy, ani głosy. Mieszkam wśród swoich, a wciąż czuję się jak gość. Kiedy się obudzili, byłam już gotowa wyjść do apteki. Mamo, kup mleko i jajka, rzuciła Magda, zalewając kawę. Wieczorem zrobimy naleśniki. Dobrze, odpowiedziałam spokojnie. Adam pocałował żonę w czubek głowy i w pośpiechu zakładał płaszcz. Mamo, przeleję ci później za zakupy, dobrze? Nie trzeba, odpowiedziałam. Nie szkoda mi. Ale w duszy czułam już coś innego. Wiedziałam, teraz wszystko się zmieni. Może nie od razu, ale się zmieni. W aptece kupiłam nie tylko leki. Kupiłam też mały zeszyt. Nowy, białe strony, czyste jak poranek. Na pierwszej stronie napisałam: żyć dla siebie, od dziś. Gdy wróciłam do domu, zauważyłam, że w kuchni wciąż gra telewizor. Magda rozmawiała z kimś o przepisach, Bartek biegał po pokoju z tabletem, a Adam głośno mówił przez telefon. Nikt nawet nie zauważył, że wróciłam. Odłożyłam zakupy, rozłożyłam produkty, wytarłam ręce i spojrzałam w okno.
Na ulicy padał śnieg, rzadki, lekki. Janie, szepnęłam. Chyba wreszcie zrozumiałam, jak żyć. Za tydzień dowiedzą się o anulowaniu płatności, ale się nie bałam. Niech się dowiedzą. Niech choć raz spojrzą na mnie nie jak na kucharkę, lecz jak na kobietę, która potrafi powiedzieć nie. Minął tydzień. Wszystko było jak zawsze. Zapach kawy o poranku, stuk łyżeczek, Bartek pakujący plecak i marudzący, że nie chce iść na lekcję. Magda siedziała przy laptopie. Adam przeglądał wiadomości w telefonie. Zwykły dzień. Spokojny, zwodniczo spokojny. Czekałam. Nie dlatego, że się bałam. Nie. Po prostu wiedziałam. List na pewno przyjdzie. I przyszedł. Biała koperta z herbem Liceum Świętego Kazimierza leżała na szafce przy drzwiach, gdy wróciłam ze sklepu. Od razu poznałam ten sam herb, złoty krzyż i łacińskie motto. Odłożyłam torbę, zdjęłam płaszcz i usłyszałam głos Magdy z kuchni. Mamo, coś przyniosłaś? List, odpowiedziałam spokojnie. Na imię Adama. Otworzyła kopertę paznokciem, stojąc przy kuchence. Przebiegła wzrokiem pierwsze linijki i nagle gwałtownie westchnęła. Co za bzdury! Płatność nie została zaksięgowana. Adam podszedł, wytarł ręce o spodnie, wziął kartkę, jego twarz stężała. Mamo, powiedział cicho, pewnie zapomniałaś zapłacić. Nie, synu, nie zapomniałam. Anulowałam. Magda mrugnęła, jakby nie mogła uwierzyć. Co znaczy anulowałaś? Tak nie możesz. To szkoła, rozumiesz? Odwróciłam się do nich spokojnie, bez gniewu i powiedziałam, doskonale rozumiem. Po prostu nie widzę już sensu płacić. W pokoju zapadła cisza. Gdzieś za ścianą tykał zegar. Adam długo milczał, potem uśmiechnął się nerwowo, jakby nie wierzył w powagę sytuacji. Mamo, obraziłaś się na dziecko? Przecież on tylko żartował. Nie, Adam, pokręciłam głową. Nie na niego się obraziłam. Na ciebie. Te słowa same ze mnie spłynęły, bez przygotowania, bez planu. Ale jak dobrze było je wypowiedzieć. Otworzył usta, chciał coś powiedzieć, ale uniosłam rękę. Nie przerywaj, wtedy się uśmiechnąłeś, kiedy mnie uderzył. Uśmiechnąłeś się, synu, a ja przecież ciebie wychowałam, chroniłam, uczyłam szacunku do starszych. Adam spuścił wzrok. Magda wstała od stołu, skrzyżowała ręce. Wiesz co, to już przesada. I tak mieszkasz z nami, ciągle się wtrącasz. A teraz jeszcze z płatnością postanowiłaś pokazać charakter. Magdo, powiedziałam spokojnie, to nie charakter, to granice. Już nie zamierzam być portfelem, gdy nie ma szacunku.
W tej chwili do kuchni wszedł Bartek z kanapką w ręku. Mamo, co się stało? Zapytał, patrząc po wszystkich. Magda szybko się odwróciła. Nic, idź się pobawić. Niech posłucha, powiedziałam. Niech wie, że za wszystko w życiu się płaci. Adam gwałtownie odstawił filiżankę, kawa rozlała się po obrusie. Dość, nie będziemy o tym rozmawiać przy dziecku, uśmiechnęłam się. Oczywiście nie będziemy, przecież zawsze przemilczacie to, co niewygodne. Poszłam do swojego pokoju, ale słyszałam, jak się kłócą. Głosy się podnosiły, trzaskały drzwi, brzęczały talerze. A ja siedziałam na łóżku i gładziłam dłonią stare narzuty, które Jan kiedyś przywiózł z Zakopanego. Pachniały lawendą i czasem, nie bałam się, było cicho. Burza już się zaczęła, ale we mnie panował spokój, jakbym wreszcie wróciła do siebie. Wieczorem Adam zapukał do drzwi. Mamo, jego głos był zmęczony, załatwimy to jutro. Porozmawiam z bankiem, zobaczę, czy da się przywrócić płatność. Rób jak uważasz, synu, odpowiedziałam. Ale moich pieniędzy tam już nie będzie. Stał długo w progu. Potem cicho powiedział: Nie sądziłem, że jesteś do tego zdolna. A ja nie sądziłam, że ty potrafisz patrzeć, jak twojego syna wychowuje się policzkami, odparłam. Odszedł bez słowa. A w nocy przyśnił mi się Jan. Stał przy furtce i uśmiechał się. No widzisz, Marysiu, wreszcie, powiedział. Już czas. Obudziłam się ze łzami w oczach, ale w sercu jasno. Rano telefon dzwonił od samego świtu. Najpierw dyrektor szkoły, potem wychowawczyni. Wszyscy mówili to samo. Poczekamy z płatnością do końca tygodnia, pani Nowak, ale potem będziemy zmuszeni przenieść dziecko. Odpowiadałam spokojnie. Rozumiem, dziękuję za telefon. Kiedy odłożyłam słuchawkę, w korytarzu już stali Adam i Magda, oboje napięci jak struny. I co teraz? Zapytał Adam. Jesteś zadowolona? Dyrektor dzwonił do mnie rano. Tak, dzwonił też do mnie, odpowiedziałam. Wszystko się ułoży. Samo się ułoży? Wybuchła Magda. To ty to wszystko sprowokowałaś, zniszczyłaś jego reputację, naszą reputację. Reputację, uśmiechnęłam się cicho. A szacunek? Jego nie szkoda było zniszczyć? Zamarła, potem roześmiała się złośliwie. No tak, bohaterka się znalazła. Myślisz, że teraz będziemy cię błagać? Spojrzałam jej prosto w oczy. Nie, Magdo. Teraz po prostu nauczycie się radzić sobie beze mnie. Widziałam, jak Adam odwrócił wzrok. Nie wiedział, co powiedzieć. Wszystko w nim się ścierało. Syn, przyzwyczajony, że mama zawsze ratuje, i mężczyzna, który nagle zobaczył, że mama już się nie podporządkowuje. Westchnął, przeszedł po kuchni, wziął filiżankę i gwałtownie postawił ją z powrotem.
Sama zawsze mówiłaś, rodzina to razem. Tak, odpowiedziałam, ale razem nie znaczy na mnie. Magda prychnęła i wyszła z kuchni, głośno trzaskając drzwiami. Zostałam z synem sama. Usiadł naprzeciwko i powiedział cicho, zrezygnowanym tonem: Nie rozumiem, po co to wszystko, przecież on jest dzieckiem, mamo. Właśnie dzieckiem, odpowiedziałam spokojnie. A ty jesteś ojcem, zmarszczył brwi. I co chcesz przez to powiedzieć? Że wychowywać powinieneś ty, nie ja, nie pieniędzmi, nie milczeniem, przykładem. Te słowa zawisły między nami. Odwrócił się do okna, a potem powiedział cicho: Wiesz, myślałem, że ty się nigdy nie zmienisz. A ja myślałam, że ty nigdy nie dorośniesz, odparłam. Wstał, wziął kurtkę i wyszedł bez słowa. A ja zostałam z lekkim, ale pewnym uczuciem w środku. Jakby coś ciężkiego wreszcie się przesunęło. Wieczorem wszyscy milczeli. Bartek chodził ponury, nawet na mnie nie patrzył. Przed snem usłyszałam, jak Magda mówi do Adama w sąsiednim pokoju. Trzeba szukać innej szkoły, choćby prywatnej, choćby online. Nie pozwolę, żeby ludzie myśleli, że biedujemy przez twoją matkę. A on odpowiedział zmęczonym głosem: może to wcale nie chodzi o szkołę, może o nas. Wstrzymałam oddech. To były pierwsze słowa, w których usłyszałam nie skruchę, ale myśl, przebłysk. I to już wystarczyło. Następnego dnia przyszło pismo ze szkoły. Uczeń zostanie przeniesiony do szkoły publicznej zgodnie z miejscem zamieszkania. Magda płakała, Adam milczał. Bartek siedział na krześle wpatrzony w podłogę. Podeszłam do niego, położyłam dłoń na ramieniu i powiedziałam: Wiesz, do jakiej szkoły ja chodziłam, gdy byłam w twoim wieku? Do starego drewnianego budynku, gdzie zimą wiało przez okna. Ale tam uczyliśmy się szacunku. To było najważniejsze. Nie odpowiedział, ale cicho skinął głową. Zrozumiałam. Ziarno zostało zasiane. Kiedy wszyscy poszli spać, wyszłam na balkon. Nad Krakowem unosił się lekki śnieg, a powietrze pachniało mrozem i chlebem z pobliskiej piekarni. Wzięłam głęboki oddech. Po raz pierwszy od wielu lat nie czułam winy, tylko spokój. Już nie oni kierowali moim życiem. Teraz to ja wybierałam. I gdzieś tam, ponad chmurami, jakby słyszałam głos Jana. No widzisz, Marysiu, w końcu. Wiosna przyszła cicho. Bez fanfar, bez ostrego słońca, po prostu pewnego ranka otworzyłam okno i poczułam zapach wilgotnej ziemi.
Gdzieś za płotem śpiewały drozdy, a z sąsiedniego podwórka dobiegał śmiech dzieci. I nagle zrozumiałam, życie toczy się dalej, nawet jeśli wszystko wokół stanęło na głowie. Bartek teraz wstawał sam. Bez marudzenia, bez narzekań. Jadł śniadanie, wkładał do plecaka kanapkę, biegł do szkoły, czasem wracał brudny, czasem z piątką, ale zawsze żywy, prawdziwy. Mieliśmy dziś WF na dworze, mówił z radością. Wpadłem w śnieg, ale nic mi nie jest. Śmiałam się i po raz pierwszy od lat w domu rozbrzmiewał prawdziwy śmiech. Nie z telewizora, nie dla pokazówki. Ludzki. Magda zmieniła się. Po tym, jak jej blog został zhakowany, przez kilka dni nie wychodziła z pokoju. Potem, jakby wyczerpana, wyszła do kuchni w rozciągniętym swetrze, z pustym wzrokiem. Wszystko przepadło, powiedziała cicho. Lata pracy, wszystko zniknęło. Nalewałam herbatę i milczałam. Nie wiem, kim teraz jestem, dodała. Postawiłam przed nią kubek. Może właśnie teraz się dowiesz, odpowiedziałam. Podniosła na mnie wzrok. Bez złości, bez ironii, tylko zmęczenie i zagubienie. Po raz pierwszy było mi jej trochę żal. Później zaczęła spędzać więcej czasu z synem. Razem gotowali, rysowali, chodzili na spacery. Czasem słyszałam, jak czyta mu na głos. Bez telefonu w ręku, bez nagrań. Po prostu czyta. I wtedy myślałam, że może jednak wszystko to miało sens. Adam też się zmienił. Wieczorami siadał przy starym pianinie Jana. Stało w kącie, przykryte kocem i już dawno chciałam je wyrzucić. Struny zardzewiałe, pedały zacinają się. Ale on zdjął pokrowiec, starł kurz, nastroił. Pamiętasz, jak tata grał ci Ave Maria? Zapytał kiedyś. Oczywiście, odpowiedziałam. Zawsze od niej zaczynał. Adam położył palce na klawiszach i dźwięk wypełnił dom. Nierówny, przytłumiony, ale żywy. Muzyka jakby oczyściła powietrze z tego, co zalegało w nas od lat. Kiedy skończył, podeszłam i położyłam mu rękę na ramieniu. Widzisz, synku, powiedziałam. To właśnie jest rodzina. Bez słów, bez pozorów, po prostu razem. Uśmiechnął się, a w tym spojrzeniu zobaczyłam chłopca, którego kiedyś prowadziłam za rękę do pierwszej klasy. Ale życie nie stało się nagle łatwe. Magda wciąż reagowała ostro, Adam często był zmęczony, pieniędzy zaczęło brakować. Próbowali nawet prosić, żebym znów opłacała szkołę, choć wiedzieli, że to niemożliwe.
Odpowiadałam spokojnie. Nie, dzieci. Pomagałam, ile mogłam, teraz wasza kolej. I co najdziwniejsze, nie protestowali. Może po raz pierwszy w życiu zaczęli rozumieć, że mama nie znaczy niewyczerpane źródło. Pewnego wieczoru, gdy jedliśmy razem kolację, Bartek nagle zapytał: Babciu, a dlaczego wtedy nie zapłaciłaś za szkołę? Widelec zastygł mi w dłoni. Adam podniósł wzrok, Magda też. Bo czasem, powiedziałam, trzeba nauczyć nie pieniędzy, tylko szacunku. Zamyślił się. A teraz jesteś zadowolona? Uśmiechnęłam się. Bardzo, bo teraz widzę w tobie człowieka. Zarumienił się, ale w oczach błysnęło światło, na które czekałam tak długo. Czasem siedzę przy oknie i patrzę na dzieci lepiące bałwana. Myślę wtedy, przeszłam przez burzę, przez upokorzenia i samotność. Ale właśnie przez to przyszło nowe życie. Teraz nie żyję już dla ich uznania, żyję dla siebie, dla ciszy, która nie straszy, lecz ogrzewa. Ostatnio Magda powiedziała mi: wiesz, zmieniłaś nas wszystkich, nawet jeśli nie chciałaś. Nie chciałam, odpowiedziałam. Po prostu przestałam być wygodna. I uśmiechnęła się, prawdziwie, tak jak uśmiechają się tylko ci, którym ból wreszcie odpuszcza. Wieczorem otworzyłam zeszyt, ten nowy, z białymi kartkami. Na ostatniej stronie napisałam: kiedy kobieta przestaje milczeć, dom przestaje być klatką. Staje się domem. Zamknęłam zeszyt, zgasiłam światło i po raz pierwszy od dawna zasnęłam bez ciężaru w piersi. Życie ruszyło nowym torem, bez strachu, bez winy, ale z wiarą. Wiosna przyszła cicho. Bez fanfar, bez ostrego słońca, po prostu pewnego ranka otworzyłam okno i poczułam zapach wilgotnej ziemi. Gdzieś za płotem śpiewały drozdy, a z sąsiedniego podwórka dobiegał śmiech dzieci. I nagle zrozumiałam, życie toczy się dalej, nawet jeśli wszystko wokół się przewróciło. Bartek teraz wstawał sam, bez marudzenia, bez skarg, jadł śniadanie, wkładał do plecaka kanapkę, biegł do szkoły, czasem wracał brudny, czasem z piątką, ale zawsze żywy, prawdziwy. Mieliśmy dziś WF na dworze, mówił z radością. Wpadłem w śnieg, ale nic mi nie jest. Śmiałam się. I po raz pierwszy od wielu lat w domu rozbrzmiewał prawdziwy śmiech, nie z telewizora, nie na pokaz. Ludzki. Magda zmieniła się.
Po tym, jak jej blog został zhakowany, przez kilka dni nie wychodziła z pokoju. Potem, jakby wyczerpana, wyszła do kuchni w rozciągniętym swetrze z pustym wzrokiem. Wszystko przepadło, powiedziała cicho. Lata pracy, wszystko zniknęło. Nalewałam herbatę i milczałam. Nie wiem, kim teraz jestem, dodała. Postawiłam przed nią kubek. Może właśnie teraz się dowiesz, odpowiedziałam. Podniosła na mnie oczy. Bez złości, bez ironii, tylko zmęczenie i zagubienie. Po raz pierwszy było mi jej naprawdę żal. Z czasem zaczęła spędzać więcej czasu z synem. Gotowali razem, rysowali, chodzili na spacery. Czasem słyszałam, jak czyta mu na głos, bez telefonu w ręku, bez kamery. Po prostu czyta. I wtedy myślałam, że może jednak wszystko to miało sens. Adam też się zmienił. Wieczorami siadał przy starym pianinie Jana. Stało w kącie, przykryte kocem i już dawno chciałam je wyrzucić. Struny zardzewiałe, pedały zacinają się, ale on zdjął pokrowiec, starł kurz, nastroił. Pamiętasz, jak tata grał ci Ave Maria? Zapytał pewnego wieczoru. Oczywiście, odpowiedziałam. Zawsze od niej zaczynał. Adam położył palce na klawiszach i dźwięk wypełnił dom. Nierówny, przytłumiony, ale żywy. Muzyka jakby oczyściła powietrze z tego, co gromadziło się w nas przez lata. Kiedy skończył, podeszłam i położyłam mu rękę na ramieniu. Widzisz, synku, powiedziałam. To właśnie jest rodzina. Bez słów, bez pozorów. Po prostu razem. Uśmiechnął się, a w jego oczach zobaczyłam chłopca, którego kiedyś prowadziłam za rękę do pierwszej klasy. Życie nie stało się nagle łatwe. Magda wciąż reagowała ostro. Adam bywał zmęczony, pieniędzy ubywało. Ale już się nie bałam. Nie czułam winy. Pewnego wieczoru, gdy jedliśmy kolację, Bartek zapytał nagle: Babciu, a dlaczego wtedy nie zapłaciłaś za szkołę? Widelec zamarł mi w dłoni. Adam podniósł wzrok, Magda też. Bo czasem, powiedziałam, trzeba nauczyć nie pieniędzy, ale szacunku. Zamyślił się. A teraz jesteś zadowolona? Uśmiechnęłam się. Bardzo, bo teraz widzę w tobie człowieka. Zarumienił się, ale w oczach błysnął ten sam blask, na który czekałam tak długo. Czasem siedzę przy oknie, patrzę, jak słońce zachodzi za dach sąsiedniego domu i myślę, wszystko, co się wydarzyło, było potrzebne. Nawet ból, nawet zdrada, bo to właśnie one uczą nas wybierać siebie. Miłości i szacunku nie da się kupić. Można je tylko zasłużyć. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Jeśli poruszyła was w sercu, zostawcie polubienie, zasubskrybujcie i napiszcie, co o niej myślicie.